Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Dzisiaj temat związany z tym, jak zaplanować przekształcenie działalności gospodarczej w spółkę z o o, natomiast tym najprostszym sposobem, czyli otwieramy sobie spółkę z o o i zamykamy działalność gospodarczą, czyli jakby zakładamy kompletnie nowy podmiot. No i teraz, co ja zwykle doradzam przedsiębiorcom, bo często jest tak, że jak już ktoś podejmie decyzję, to chce natychmiast mieć spółkę z o o, a to zwykle co szybko to nie działa za dobrze. Proponuję zawsze na przykład, żeby ustalić sobie godzinę zero. Taka godzina zero to jest najlepiej pierwszy dzień jakiegoś miesiąca. Załóżmy dla naszego przykładu, że będzie to pierwszy marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli od wtedy chcę działać już na spółce z o o. Więc rekomenduję założenie spółki odpowiednio wcześniej. Jeżeli to będzie S dwadzieścia cztery, no to pewnie początek lutego spokojnie wystarczy, dlatego że nawet jeżeli sąd będzie działał opieszale, czyli to będzie około dwóch tygodni, no to już w połowie lutego będziemy mieli firmę. Natomiast jeżeli chcemy zakładać spółkę drogą klasyczną, no to trzeba to zrobić pewnie na początku stycznia, bo tutaj sądy mają bardzo często dosyć długie obsuwy i tutaj bardzo mocno rekomenduję, żeby w Waszym imieniu dokumenty złożył adwokat, radca prawny, bo zwykle dokumenty z takim podpisem są traktowane trochę bardziej priorytetowo w sądzie. Tak to zwykle niestety wygląda. No i teraz jak już będziecie tę spółkę mieli, on to będzie na przykład połowa lutego, nadal macie działalność gospodarczą, to w tym momencie jak już spółka istnieje, to jesteście w stanie zawrzeć umowę cesji na, nie wiem, internety, telefony, jakieś leasingi z datą wejścia w życie pierwszego marzec. Czyli podpisujecie umowę na przykład, nie wiem, osiemnastego lutego i data wejścia w życie tej umowy cesji to jest pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To samo możecie zrobić z pracownikami, to samo możecie zrobić ze sprzętem, czyli w momencie, jeżeli chcecie sprzedać jakiś sprzęt z działalności do spółki, to możecie to zrobić umową kupna-sprzedaży z datą wejścia w życie pierwszego marzec. Więc za każdym razem możecie na spokojnie przygotować sobie całą dokumentację i w tym momencie pozwoli Wam to na swobodne działanie od pierwszego marca. W tym momencie ja rekomenduję zawsze zamknięcie działalności gospodarczej, dlatego że to jest jedyny sposób, żeby móc wyrejestrować się skutecznie z V A T-u. Więc w tym momencie jakby w taki sposób rekomenduję podejść do sprawy. Dzięki takiemu rozwiązaniu macie na spokojnie załatwioną sprawę, na spokojnie macie czas, żeby podpisać wszystkie umowy bez wariackich papierów, bez stresu i jakby bardzo często padają pytania, czy już wtedy w lutym, na przykład w tym przypadku w lutym trzeba prowadzić usługi księgowe. Prawie na pewno nie, prawie na pewno będzie Wam potrzebna dopiero księgowość na spółkę z o o od pierwszego marca, czyli od wtedy, kiedy rzeczywiście będziecie działali jako, jako spółka z o o. Więc to może pomóc Wam w tym, żeby przygotować się do takiego działania, do takiego procesu. A oczywiście więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej zus to nie mus kropka p l.